Ben, powiedz mi, czy mój kanał jest cringe'owy? Dzisiaj zadam Benowi wasze pytania. Zobaczymy, jak wyjdzie. Zostaw lajka. Siemaneczko, witajcie bardzo serdecznie. Mamy kolejny odcinek z naszym Benem. No i dzisiaj zadam mu pytania, o które wy zaproponowaliście, więc lecimy bardzo serdecznie. Witam was. I Ben, ty się, chłopie, przywitaj tu z ludźmi. Ben, przywitasz się czy nie? Powiedz coś.
Coś.
Nie podrzęzienie masz się przywitać.
Nie podrzęzienie masz się przywitać.
Powiedz cześć.
Powiedz cześć.
No dobra, no dobra, Ben się przywitał, jest ok. Niech czyta tą gazetkę, masz gazetkę. E, I zaczynamy, słuchajcie, będziemy go pytać e, o pewne różne rzeczy. Na początek e, zapytam go się o jedną ważną... Dobra, Ben, odbieraj. Zapytamy się go o coś. Dobra, siema Ben, mam pytanie do ciebie, czy mam otworzyć to złote jajko? Pytam poważnie, chciałbym otworzyć to złote jajko, czy mogę?
Uh.
No mogę czy nie? No co za koleś, no odpowiadaj, jak się pytam. Po, no odpowiedz na to pytanie.
Uh.
Mogę? Czy mogę otworzyć złote jajko?
Yes.
No i o to chodzi, o to chodzi, słuchajcie, o to chodzi. Otwieramy, zobaczymy, co z niego wypadnie. Jestem ciekaw, uwaga. No niestety nic ciekawego nie wypadło, no ale niech będzie. Zadamy teraz pytanie, słuchajcie, od was. No to dobra, Dominik C ma pytanie, pytanie od Dominika, Za- zadzwonimy do niego i okej. Dobra, zobaczymy. Odbieraj telefon. Ben, powiedz mi, bo Dominik C się pyta, czy może mogę, mogę mu dać mityka.
Yes.
No, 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 no ty masz tak nie odpowiadać, kolego. <laughs> No dobra, słuchajcie, daj, w takim razie, Dominiku, będę ci musiał dać mityka. Napisz w komentarzu do tego filmu swój nick z Robloxa. <laughs> Dobra, słuchajcie, mamy nowe od Oli Plants Gamer, mamy od, możemy go zapytać, także lecimy w takim razie, dzwonimy. Mam pytania, trzy pytania od Oliego.
Ben.
Ben, powiedz mi proszę, czy znasz mój kanał? Wiem, że jestem cringe'owy, ale pytam się poważnie, czy znasz mój kanał, czy oglądasz go?
Uh.
Nie obchodzi mnie, co myślisz o moim kanale, tylko mi powiedz, czy go oglądasz. Oglądasz? Oglądasz czy nie?
No.
O ty, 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 co za koleś, no. Dobra, mamy kolejne pytanie. Dobra, Ben. Ben, słuchaj mnie. Ben, słuchaj mnie. Kolejne pytanie. Czy mam, mam kogoś pod, pozdrowić? Czy mam kogoś pozdrowić?
No.
Ben, a lubisz mnie?
Yes.
No to chłopie, piąteczka ziomeczku, pyk, dobrze jest, lubi mnie, słuchajcie, lubi mnie, nie jest, nie jest tak źle. Dobra, ale teraz e, pytanie mamy od jednego z osób, jednej z osób. Dobra, teraz poważne pytanie do Bena. To jest super poważne od Werteku. Werteku takie wymyślił.
Ben.
Ben, powiedz mi, czy mój kanał jest cringe'owy?
Uh.
Pytam się poważnie, jest cringe'owy czy nie?
Uh.
Cringe'owy czy nie?
Yes. Yes.
No dwa razy jest, ty jesteś naprawdę chory, Ben, naprawdę. Co za koleś, jeszcze się ze mnie naśmiewa, ja nie jestem cringe'owy, dobra jestem.